Poczekaj chwilę, ale dobrze mam nagrywanie. A, dobra.
O,
Ani Bubu. A, zapomniałam, że to nie konsola.
O on jest.
Dobra, widzowie, zaraz będziemy grać. Tylko muszę własnemu bratu podłączyć ten konsolę. Nie będziemy przerywać. Tak miał live'a na TikToku, to to mógł. Masz graj, tylko nie hałasuj. Ty 9 minut rozmawiam. Dobra, bez pilota. Liczy. Co? A, stoisz na mnie. Gapisz się na mnie, a ja muszę mu włączać. Zwykle. Dobra, masz. Tylko nie komentuj, bo dzisiaj nagrywam.
Tak.
Dobra. Jestem. Masz klucz? Aha.
Kuba.
Właśnie na co ty rzucisz? O, mam klucz.
A co się stało?
Czekaj. Czekaj, czekaj. No. Dobra, dzisiaj nie pograsz. Nie działa. Dzisiaj nie pograsz. Co? Dobra, chodź, mam klucz. Dobra. Właśnie na TikTok będziesz wrzucał? Na TikTok czy na YouTube? Bo ja na YouTube. O, 10 minut, a już 11. Dobra, ja idę. Kurde, gdzie ja idę? Działa kamerka?
No. Jeszcze mój brat, że ja nie mogę mu włączyć. Dobra, działa to działa. Dobra. Też idzie. Wow, nie idzie. Dobra, chodź na wypadek, bo może w każdej chwili rush wyskoczyć. O, jeszcze pilotem. Nie chcę pod łóżko, tylko chcę szufladki. Dobra, chodź, mam klucz. Co?
Widzisz to?
Pilot, dobra. Nie, nie działa. Nie da się na nim włączyć. Rozładowany. A! Czekaj, zaraz ten wielki Staś będzie. O, fuck, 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 chowa się. Kurde. O matko! Umieram. Już nie umieram. No tak za późno wlazłem. Ale dobrze przeżyłem. A, no tak. Dobra.
Dlaczego mi tego nie włączysz?
To nie działa, mamo, ten pilot.
Działa.
Nie działa. Dobra, wielki Staś czeka. O, mam gówniarza. Dobra, odpalaj. Let's go. Już 13 minut. Nagrywamy. Dobra, ja idę w lewo, ten
Czekaj.
hardcore jestem.
Patrz gazę. O. Łazob. Ja umiem.
Ej, chyba idzie do ciebie.
Ja
Boże święty, telewizor jest głośny. Ale zawał dostałeś.
O, się do szafy! O kurna, mam to.
Mamo,
O fuck.
pomóż mi.
O fuck. O fuck. O fuck. Wielki Staś, zaraz ode mnie dupsko dostaniesz. Minigierka.
Mamo, chodź tu.
Mamy to. I modlę się. Sobie.
No możesz mi to włączyć.
O matko, mogę umrzeć. Ale żyję. O, boks! Do ciebie chyba. Nie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Nie do ciebie. Do ciebie, do ciebie, do ciebie. Proszę. Dobra. Idę po boks. A?
To nie działa.
Weź mu to Kuba włącz.
Czekaj, tak nie do końca. O, dobra. Mogę włączyć konsolę. O, właśnie gdzieś tu. Nie mam i. Aha, dobra, dzięki za dwa boksy. Kolejną? Dobra, to jest ten, ja mu odpalam Xbox. Gdzieś miałem na konsolę. No, już. No tak. No wiem, ale ten. Aha, dobra, działa konsola, tylko mieni ekran jakiś u niego. Dobra, gdzie ja jestem? Dobra, jestem. O, ty sporo zabrałeś. Wiem, wiem, wiem.
Idzie do mnie. Bardzo super. Minie G. You I'm hard. Boże święty! Boże święty, prawie nie mogę zrobić do serca. Matko zawału. Dobra. Mam kartkę. Do ciebie idzie, ale na pewno zawróci, zawróci, zawróci. Dobra, zawróci. Możemy chyba na spokojnie iść na górę. To ja mogę do ciebie iść. Poczekaj chwilę. Tak mieć pewności. Dobra, idę do ciebie, dobra, chodź. A nie, ja chodź. Dobra, chodź na górę na pewno. Na pewno. Nie wiem, po co ty otwierasz szafę, że ten też jego rozprasza. Dobra, kółko mamy. Boże święty! Boże! Do mojej strony poszedł, gdy chciałam wychodzić. Please no dead. Wiadomość. TikTok. Nie, nie TikTok, YouTube. Możesz iść. Thanks. No thanks. No właśnie, ja też mam. Idę na górę. Lepiej nie idę na górę. Lepiej zostać na dole. Idzie chyba do ciebie. Do ciebie idzie. No chyba. X? To na górze chodź. Na górze na pewno jest X. O, tutaj jesteś. Dobra, zróbmy takie błędy. A nie napisałeś kodu? Trzeba to zapisać. A no tak, dobra. Ja przepisuję. Czekaj. Co jest? Nie mogę się... A dobra, wyślę. Bo nie mogę się ruszyć. Na chwilę. Tak, no tak, no. Dobra. Tak było mi łatwiej.
Tak szybko tak napisał. Dobra, plaster mam. 20 minut. To na pewno będzie. Pro. Weź. Wiem. O fuck. Cicho, cicho.
Mamu.
Obok. Ej. On podwójne drzwi otworzył. Nie dziękujmy. Ej, lepiej mu nie dziękujmy. Możemy mu podziękować, że nam otworzył te drzwi. Dobra, chodź na dół. To jest najlepszy. Albo... Tak. Nie.
Trzy.
No to wiesz, o co zna. To nie. Możemy wychodzić. Tak, ja to wiem. Jep. Ale dawno tak nie lubiłem, że to stop. No to samo tyle. O matko, nie kliknąłem S. Dobra. A, dobra, ja tak powiem, o, już jestem w drzwiach. Boże święty! Ja dostałem, ja prawie mogę umrzeć. O, to super. Plaster, please. O, lighter! Dobra, ty szukaj plastra dla siebie. O. A.
Co jest?
Ja już się schowałem. Boże, prawie mogę umrzeć, ale żyję.
Może Julia nie... Tak?
Ojej.
No migało. No tak, bo Julia mi przeszkadza z tym, bo... No wiesz, bo on ciągle komentuje.
What the?
O, właśnie. Widzowie, jak będziecie chcieli... Nie, nie tylko chcieliście... Ten. Jak to? O, właśnie, mój profil to będzie wykom. Czy prawie mogę umrzeć? Dobra, żyję, dobra, żyję. Nie mam punktów, ale dobrze. Uuu, 6, 9. 5 centymetrów kebab, który mój kolega miał. Trzeba się chować przed gówniarzem. Ty, nieprawda, że ja przeżyję taki mały HP. Ja nie mam połowy. Ja mam prawie... Ja mam jak to? Mniej połowa to samo. Ale to jest... To nie jest tak rzadkie, powiem. Ten park. To nie jest rzadkie. Właśnie mam, byćcie mi... Dobra.
I bam. Chcemy.
A nie dlaczego za mną nie poszłaś. Dobra. To mamy tak, że my szukamy plastra i jednocześnie klucza.
Co jest?
Kurde, pod łóżko! Chcę się udusić w końcu. Dobra. Dobra. Ja? Chowam się pod łóżko. Ser. Mignęło? Dobra, czekaj, no idę, idę, idę. No właśnie. Dobra, teraz miga, miga! Może świetnie, prawie mogło mnie wywalić. Bo my ten, za późno. O, zaraz. Ej, zaraz. Szykuj się na dupsko.
O tak. Stick! Plaster masz? Tałaczki znaczy, że które... Nie ma latarki. Dobra, chodź. Dobra, tu, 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 nie tu. Dobra, ja tu w lewo. Dlaczego ty... No tak. To bardzo dobrze. Dobra, zaraz będziemy uciekać. Nie mów tak mi, kolego! Nie mów! Ja nie chcę cię zdradzić. XD. Dobra, chcę cię zdradzić. A Szymon, daj mi! Pół godziny nagrywamy. To będzie mój ten. Lewo! Lewo! Prawo! Matko jedyna. Prosto, prosto, prosto! Prosto. Lewo! Prosto! Już uciekamy. Wiesz co, zaraz będzie ambush. Kurde! O, fuck! Fuck, fuck! O, fuck. Tak cię spowiedziałem. Fuck, mało HP. Prawie mogę umrzeć. Ale żyję. No. Matko! Aha. Ja mam prawie całkowicie. No ja muszę poszukać sobie plastra. O, dobra, ma. O, zostaw mi półeczki. Ej, zostaw, zostaw. Ja chcę ten plaster. Lepiej półeczki. O, lepiej to teraz. Dobra, daj mi półeczki. Daj mi półeczki. Półki dawaj mi. Ambush! Ja tu! Nie złapał mnie! Ja jestem za tym pokojem, który byliśmy.
Potem na pokoju jestem, ambush. Żyjesz? Prawie 50, nie, 30, prawie pół godziny to nagrywamy, powiem. Leci! Ale ja się nie chowam w szafie. Nie, nie leci. Nie leci. Tu, tu, tu. Ma mało HP. O, dobra, dobra. Tu, tu, tu. Dobra, musisz mi zostawić te półki. Szufladki mi zostaw. Mam mało HP, dobra. Od razu mi się chowamy ten. Nie mam. Fuck. Musiałeś. Dobra. Nie idziemy na bok, ani na górę, tylko już od razu uciekamy. Dobra. Dobra, mogliśmy inaczej, ale dobra. No właśnie, ja tak to robiłem to samo, ale ten. Dwa razy przez niego umierałem. Kiedy to byłem. Otwiera, ja idę na górę. Ja idę na górę, ja idę na górę na wypadek. Dobra. Może święty, możesz Julia mi nie komentować? Lepiej chciałbym być sam. Bo ci zaraz Julia ci wyłączy konsolę.
Nie.
No to proszę mnie nie komentować. No. Dobra, widzowie, jak będziecie chcieli wejść na mój TikTok, to wykom jest. Na pewno mój kolega mi polubi tego filma. Nie będę ustawiał. Już? Czy nie? Nie komentować. Bo jak to? Jak leciał ambush, to jego nie słyszałem. No tak, bo mój... Nie, bo mój brat się tak drze, że w ogóle szok. Mogę od razu go podgłośnić. Dobra, podgłośnię go. Dobra, teraz będę słyszał. Dobra, dawaj. Robię drzwi.
Ja już jestem. Ja już, ej, panie, ja już jestem w windzie. O, już jestem. Ja już jestem, uciekaj. Widzę cię, poszłeś na górę. Nie idzie, nie idzie, nie idzie. Dobra, łazimy. Mamy to! 14. raz. Ja z tobą chodzimy. No tak. Ja to tylko na jednym. Dobra, mówimy! Dawaj. UW, UW. Przechodziliśmy Doorsy. UW powiedziałem. Ale ty też możesz powiedzieć. Ja już powiedziałem. A. <laughs> Ale zabawnie powiedziałeś. O kurwa. Teraz możemy ten odcinek kończyć. Nara!